Dzisiaj około 5 rano dyżurny Powiatowego Stanowiska Kierowania Państwowej Straży Pożarnej w Braniewie otrzymał zgłoszenie o zatopionej łodzi w kanale portowym we Fromborku. Po przyjeździe na miejsce okazało się, że zacumowana w porcie 10-metrowa łódź motorowa niemal całkowicie znajduje się pod wodą. Strażacy natychmiast przystąpili do działań. Na szczęście na pokładzie nie było załogi. Wokół jachtu strażacy ustawili zapory przeciwolejowe. Część paliwa, które wyciekło z łodzi, zostało zneutralizowane przy pomocy specjalnych środków. Na razie nie wiadomo, co było przyczyną zatonięcia łodzi.
Z tej łodzi wydostała się pewna ilość benzyny, która napędzała silnik. Ta benzyna wypełniła kanał portowy oraz również wydostała się na wody powierzchniowe Zalewu Wiślanego. Tutaj strażacy skupili się w tych działaniach przede wszystkim na ograniczeniu skutków wycieku benzyny, tego cienkiego filmu benzyny, który unosił się na powierzchni wody. Postawiliśmy zapory sorpcyjne, następnie przy wykorzystaniu dwóch jednostek pływających, zarówno strażaków ochotników z Fromborka, jak i Państwowej Straży Pożarnej, ratownicy zabezpieczeni w kapokach, pływając po kanale portowym oraz po Zalewie Wiślanym, po wodzie Zalewu Wiślanego, neutralizowali z wykorzystaniem neutralizatorów i dyspergentów ten cienki film benzyny, który się unosił. Dodatkowo ratownicy skupili się również na wykorzystaniu mat sorpcyjnych, którymi żeśmy ograniczyli i wchłonęli olej silnikowy, który wydostał się z tej częściowo zatopionej jednostki pływającej. Właściciel jednostki obecny na miejscu tego zdarzenia zobowiązał się i jak Państwo widzicie, ściągnął na miejsce, zadysponował na miejsce tego zdarzenia dźwig, który częściowo podniósł tą łódkę. Ta łódka została zabezpieczona, a następnie z wykorzystaniem pomp pożarniczych przystąpiliśmy do usuwania wody, która zalegała wewnątrz tej motorówki. To pozwoliło, jak Państwo widzicie, na to, że łódka teraz znajduje się już bezpiecznie na powierzchni, już sama utrzymuje się na tej powierzchni. Dalsze działania to nic innego jak właśnie z wykorzystaniem tego dźwigu wydobycie tej łódki na podstawioną przyczepę. My nadal jako strażacy neutralizujemy te wycieki benzyny, która znajduje się jeszcze w niewielkich miejscach, w niektórych miejscach na powierzchni Zalewu Wiślanego i w kanale portowym. Tak naprawdę te działania już są takimi działaniami tylko typowo zabezpieczającymi i dobiegają końca. Dopiero po wyciągnięciu jednostki pływającej my będziemy zabierali nasz sprzęt, a więc te zapory, które żeśmy wykorzystywali i maty sorpcyjne.
Na miejscu pracowało 15 strażaków od godzin porannych, od godziny około 5 rano. Następnie dokonaliśmy podmiany ratowników z Państwowej Straży Pożarnej. Cały czas wspierają Państwową Straż Pożarną strażacy ochotnicy z Fromborka. Pojawili się również przedstawiciele tutaj kapitanatu portu we Fromborku, pracownicy Urzędu Miasta i Gminy we Fromborku. Także sytuacja, jeżeli chodzi o ekologię, zagrożenie dla środowiska, jest opanowana. Udało nam się ograniczyć skutecznie tego typu wyciek chociażby benzyny z tej motorówki.